Cześć, z tej strony Satunei i witam was w kolejnym odcinku z serii The Bard's Tale, opowieści Barda. E, tak, ostatnim razem pokonaliśmy, z tego co mi wiadomo już chyba w końcu ostatecznie Fnarfa. I teraz, gdy zdobyliśmy już jakąś tam magiczną lutnię, czas się udać do księżniczki Kalei, po następnie instrukcje. W takim razie sprawdźmy, co nam ta dama powie. Tylko błagam, błagam, F P S-y. To wszystko, co proszę na ten odcinek.
Zacząłem się zastanawiać, czy udało ci się przetrwać spotkanie z trołami.
Powinieneś się zastanawiać, czy przetrwali spotkanie ze mną.
Masz lutnię?
No, a teraz, jeśli nie masz nic przeciwko, jestem gotów odebrać nagrodę.
Dobrze, przywołajmy księżniczkę.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Powinniście uderzyć z tym przedstawieniem w trasę.
Mm. Ach. Ćwierć sekundy za szybko się ucieszyłem. No tak, mam nadzieję, że wybaczycie mi, ale ja naprawdę nie mam na to najmniejszego wpływu. Bo naprawdę to chyba widać, że w innych grach jest naprawdę o wiele więcej wymagających rzeczy niż kilka świecących niebieskich kulek i parę białych kresek. I to wszystko. A F P S są w miarę na poziomie. Poza Arkanią, ale to nie jej wina.
Jeśli w moim sercu gościły jakiekolwiek wątpliwości, że to ty jesteś mężczyzną, który spełni moje sny, to właśnie zniknęły.
Napełnij mi kieszenie, a potem porozmawiamy o twoich marzeniach.
Jak sobie życzysz, mój wspaniały wojowniku.
Mówiłem, że szybko się uczy.
Wkrótce będziemy razem i okażę ci moją wdzięczność. Najpierw musisz się jednak udać do starożytnej wieży stojącej na wschód od Kirkwall.
Nie, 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 nie. Już się kiedyś dałem na to złapać. W jakiejś wieży czy konkretnej wieży?
Ci, którzy mnie uwięzili, są bardzo sprytni i na straży mojego losu postawili trzy wieże. Jak myślisz, po co bym szukała mężczyzny z twoją inteligencją i siłą? Wkrótce będziemy razem. Obiecuję ci to.
Dobrze więc?
Stań u wejścia do wieży. Aby dostać się do środka, musisz zagrać dźwięk na lutni, którą kazałam ci zdobyć. Dowolny dźwięk otworzy ci drzwi. Od tego momentu możesz napotkać pewien opór.
Na pewno większy niż pewien.
Kiedy dotrzesz na szczyt, będziesz musiał pokonać strażnika wieży. Strażnicy władają płomieniami, które stanowią energię życiową każdej wieży. Kiedy pokonasz strażnika, jego potęga zostanie złamana. Po zniknięciu strażnika będę się mogła z tobą spotkać na szczycie wieży i przekazać ci kolejne instrukcje.
Lepiej, żebym coś z tego niedługo miał, bo twój kredyt został już prolongowany.
Zaufaj mi, kiedy w końcu osiągnę swój cel, to będziesz bardziej niż zadowolony.
Szczerze w to wątpię.
Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo chciałabym udowodnić, że się mylisz. Żegnaj na razie, mój ukochany.
Tak w końcu się z nią pożegnaliśmy. Chyba najchętniej oczekiwany moment w całej tej rozmowie. Ale z drugiej strony nie chcę ich też pomijać, bo one są i ciekawe... O Jezus Maria, ile doświadczenia.
Im silniejszy jest bard, tym więcej może zadać obrażeń w walce wręcz.
E, dobra, więc tak. Ja chcę zręczność, bo jestem na razie słaby, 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 słaby i słaby, słaby.
Sprzedawcy zaoferują bardowi znaczne upusty, gdy ten będzie posiadać wysoką charyzmę.
Tak, tak. I dokładnie o to mi chodziło już od naprawdę dawna.
Atak dystansowy, który pozwala na wystrzelenie licznych strzał przebijających się przez cel. Używany z umiejętnością walki bronią dystansową.
Dobra, koniec tej gadki szmatki.
Aby go uaktywnić, przytrzymaj i puść przycisk ataku.
Czyli wychodzimy. Na szczęście z księżniczką Kalei już się nie spotkamy w tym jakże klatkującym rytuale.
E, bo będziemy się z nią spotykać aktualnie już tylko na szczycie tamtej wieży. Tak, tylko kwestia jest jeszcze jednego. Czy ja mam cokolwiek do zrobienia? Oprócz kwestii, no, tego pójścia do wieży. Jest, właśnie sobie przypomniałem, że jest coś, co mam zrobić. Drzwi. Nie, szukam sklepu teraz może.
Jakiś dzieciak właśnie uderzył mnie patykiem, mówiąc, że jest wybrańcem i że mnie zabije. Czy ja ci wyglądam na potwora?
No. Nie. Wcale. <laughs> Tak, więc gdzie mamy ten... Tu jest sklep, dobra. Nasz ukochany sprzedawca, tak. Wspaniały sprzedawca, który po prostu aż ciągnie do tego, żeby wracać do tego sklepu.
Zdaje się, że zawędrowałeś do miejsca, które według ciebie powinno być miejscową tawerną, a jednak mieści się w dół ulicy.
Dobra. E, i co ty tu masz dla mnie jeszcze?
Pokaż mi swoje miecze i korbacze.
Sprzedaję tylko najlepszą broń ręczną, zdecydowanie nie na twoją kieszeń.
Ten Claymore mnie interesuje. Jestem ciekaw, jakie obrażenia ma moja broń.
Pokaż mi coś innego.
I pozwolę to sobie sprawdzić.
Do zobaczenia, staruszku.
Nie da się w ogóle przewijać tych rozmów.
Houghton jest sklep, w którym mogą być rzeczy na twoją kieszeń.
No nic. A więc tabulator. Wyposażenie. Miecz obosieczny pięć siedemnaście. To jest łuk, lutnia, zbroja i puklerz, tak? A F.
Przykro mi. Zdaje się, że zawędrowałeś do miejsca, które według ciebie powinno być miejscową tawerną, a jednak mieści się w dół ulicy.
No. Tak, tak, powtarzasz się.
Pokaż mi swoje miecze i korbacze.
Sprzedaję tylko najlepszą broń ręczną, zdecydowanie nie na twoją kieszeń.
E, coś tam pięć siedemnaście. Nie, to to lepsze, lepsze wciul.
Ciekawe.
Ach, widzę, że znalazłeś miecz dwuręczny.
Wezmę. Zresztą też znowu cena nie jest jakaś przerażająca.
Piękny. Myślę, że możesz go podziwiać z daleka.
sześćset osiemdziesiąt.
Bardzo pod...
Hmm, chętnie to wezmę.
Jestem pod wrażeniem. Kto by pomyślał, że stać cię na coś, co nie pochodzi z wyprzedaży.
Do zobaczenia, staruszku.
Się jeszcze nieraz zdziwisz, grubasie.
Houghton jest sklep, w którym mogą być rzeczy na twoją kieszeń.
Powiedziałbym mu coś takiego, gdybym stał w tym sklepie zamiast niego. Dajcie spokój. Jak można by wytrzymać z kimś takim. E, więc tak, teraz sprawdźmy sobie ten miecz. Fuck! <laughs> No serio. No i teraz czekaj trzy następne poziomy, aż będę mógł ubrać miecz, który właśnie kupiłem. O matko. No to fajnie. Dobra, wrócimy sobie do Houghton, bo mamy tam jeszcze coś do zrobienia. Tak, Houghton...
Tu też strasznie długo się ładuje. Dobra, jest. Więc tak, tu mamy tą wieżę. Tam jest coś i nie wiem, co to jest w sumie. A ja jestem w Kirkwall i muszę wrócić do Houghton. Czyli bardzo mozolnym krokiem. Nie wiem, czy to takie ścinki, czy... Bo w sumie nie pamiętam, jak tutaj się chodziło. Ej, idź stąd, idź stąd, dziku! Dziku, idź stąd! Tak, jest! Zdążyłem. Cudownie.
Wiesz co? Jak będziesz tu dalej przychodził, to pozwolę ci zostać.
No będę, będę.
Na stałe.
Nie raz jeszcze.
No, idź stąd.
Dobra. Możliwe, że to już ostatni.
Przepraszam.
Przepraszam. No i kieruję... A, jeszcze wezmę sobie zapis. Tak, tutaj. Tak. E, ostatni oczywiście. A, tak w sumie myślałem, że tamto doświadczenie, które dostałem od tej całej księżniczki Kalei, to już będą dwa poziomy prawie wbite, ale niestety zniknęło. Dobra, więc lecimy. Aha, z tej strony się wchodzi. No dobra. Do czarciego kopca. I co my tu mamy? Poza tym, że to jest potworne miejsce. Tak, tu właśnie o tym mówiłem. Setki, setki, tysiące i miliony pułapek. Na przykład, a nie, to nie jest pułapka, ale to jest. Nie działa. W każdym razie tutaj się naprawdę opłaca zapisywać na każdym zapisie. A ja już mam drobną nauczkę po Arkanii, także... Kurde, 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 kurde. Won. Ja muszę tego sprawdzić. Aha, nie mam. W sumie mam rozwidlenie tuk i tu też jest... Wiedziałem, że stąd wyskoczy. Dobra, to już chyba minęło. Co to jest? Jakiś dzik. Mogę to rozwalić? Nie mogę. Wyłączyć? Mogę z tym cokolwiek zrobić? Żmijowe kamienie. Bardzo dobrze. Dobra, tu już nic nie ma. To jest ta. Właśnie taka pułapka to jest. A, e, czy... Czy... <laughs> Czy ktoś jeszcze to widział? Tak. Dlatego tutaj się właściwie nie opłaca wchodzić bez wiedźmy. Bez wiedźmy tu się nie da nic zrobić. A z wiedźmą to jest kompletnie Podchodzić do tych wszystkich dziur. Choć ostateczna walka z nim też jest. Co to jest? Co to za dźwignia? No halo, nie widzisz tej dźwigni? Tu jest jeszcze jedna. Tu jest skrzynka. O! Coś ważniejszego widzę. Nie, nie stójcie tam! Pedober! Bardzo dobrze. No i tak. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Właśnie tak. Nie wiem, czy zauważyliście właśnie, co zrobiłem, ale... Bang, bang, bang. Tak właśnie działa moja nowa umiejętność, która jest doprawdy jedną z najlepszych. Z tego co... A nie, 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 nie. Tak to my się bawić nie będziemy, drogi kolego. Kurde, dalej się przywoła na środku samym. I bang, bang, bang. Bang. Jeszcze raz. Jest! Zdążyłem, zanim zabił mi wiedźmę po raz kolejny.
Proszę, nie zabijaj mnie, błagam, nie chciałem nikogo skrzywdzić. Chyba krwawię. Zdaje się, że złamałeś mi rękę. Oj, czy to ząb? Wyplułem ząb. Nie, jeszcze jeden. Popatrz na mnie, popatrz. Nie, nie patrz. Ech, cholera, sam nie wiem, czego chcę. Wisi mi to. Patrz jak chcę. Nie jestem czartem, jestem głupim sukinsynem latającym po polu w kocu z wiadrem na głowie. No dalej, zabieraj moje srebro. I tak mi niepotrzebne. Oszczędzałem na randkę z wdową Makrery, ale dowiedziała się, że wciąż mieszkam z matką. Teraz nawet nie chce się do mnie odezwać. I wiesz co jeszcze? Mam czterdzieści dwa lata i jestem prawiczkiem. Czy to nie jest żałosne? Eee, zabij mnie, proszę. No już, miejmy to za sobą.
Mam... Nie, nie mam.
Jesteś żałosny.
I tak w doświadczeniu bez szału. A, dawaj mi to. Co tam masz?
Całe szczęście, że bohaterski bard był na miejscu i powstrzymał przerażającego czarta przed ograbieniem grobowca ze wszystkich skarbów.
Nic więcej tu nie ma? Mhm, czyli te dźwignie mógł przestawić tylko czart. No szkoda. A jeszcze ten sobie polatam. Pozbieram trochę żmijowych kamulców.
To jeszcze jedna krowia głowa. Ciekaw jestem, czy jeśli teraz zbliżę się do tej... Nie, już nie wyskakuje. Nie, nie wyskakuje. Te krowy też już widzę trochę mniej. A, tu drzwi takie wspaniałe magii. O, cóż to za rzecz. Kalda, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, nie, nie będę tego sprawdzać, szkoda czasu. To jest jakieś kalda, coś tam, coś tam, coś tam. I tak od dzisiaj się nazywa ten miecz. Tak. Ach, ale te pułapki jeszcze działają. Myślę, że to warto zapisać. W sumie tak, spodziewałem się naprawdę czegoś całkiem innego. Bo w sumie tej misji nie robiłem za każdym razem, ona nie jest obowiązkowa i... I no i no i no i... Nie wiem w sumie po co trochę czasu zabiera. Szczególnie, że ja ją robiłem zazwyczaj w dość wczesnej fazie gry i to był poważny błąd. Bo wtedy tam jest naprawdę trudno. Ten czart ma naprawdę wtedy duże obrażenia, pułapki biją po trzydzieści tego. Także wtedy to było głupie. No a teraz to jest czysta przyjemność. O, <laughs> wiedźma sobie pogadała z dziaduszkiem.
Niech ci się szczęści we wszystkim, co robisz, młodzieńcze. Powinniśmy byli się domyślić, że to sprawka starego Wintersa. Zrobiliśmy zbiórkę srebra. Masz tu coś za fatygę. Bywaj w zdrowiu.
No, aha, tak. Szału nie ma, ale zawsze coś. Dobra, no to wychodzimy. W sumie nie ma już kompletnie nic do zrobienia. Także myślę, że w tym momencie... Nie, nie zamierzam jeszcze kończyć. Myślę, że w tym momencie jeszcze podejdę pod, pod samą wieżę, więc jeszcze jedna lokacja do przejścia została.
Wiesz co? Jak będziesz tu dalej przychodził, to
No, lubię tę muzyczkę. No, całkiem fajna. Ta taka na dudach czy na czym ona tam jest grana. Kopie. Tak, myślę, że dalej. Oprócz tego, że trochę poczekam, aż to się załaduje, to będę chodzić właśnie w ten sposób.
Idźcie ode mnie w pizdu. Dobra. Na razie jest czysto. Tylko ten mi tu jeszcze przeszkadza. Kunal. No dalej idź stąd. Kurde, tam są jeszcze ruiny i... To są chyba te ruiny, które ja mam z mapy, z tego co pamiętam. Szybko, szybko, szybko. O, jest, poszedł w drugą stronę. O! Jej! Filmik! Filmiki są zawaliste.
Gdy bard zbliżał się do leśnej wieży, wiele lig dalej, na szczycie innej wieży, w mieście Downby rozegrała się bardzo niepokojąca scena.
Kadbat, zbierz braci. Ktoś zbliża się do pierwszej wieży.
Natychmiast, panie.
Makai, obudź mego pupilka.
Tak, mistrzu Finik.
Nawet teraz znajdziesz sposób, by dotrzeć do swych sług. Ten twój nowy adorator skończy tak samo jak reszta. Hern, przebudź się!
No, ha. A już miałem nadzieję, że będzie spokój. Myliłem się tak bardzo, jak to tylko możliwe. Choć z drugiej strony nie przywołujemy już księżniczki Kalei. Tak, ale teraz przynajmniej już wiem, przez co są te, te spadki klatek. Że to wszystko przez te kreski koło tych postaci, nie przez te niebieskie kulki. Może nie będziecie rozmawiać w tym zielonym takim czymś. Może to zniknie, proszę. Tak ładnie proszę. Be. Złudne nadzieje.
Finik, czemu zakłócasz me czuwanie?
Tej kobiecie znowu udało się wysłać wiadomość do swych popleczników. Jeden z nich zbliża się do twojej wieży, mając nadzieję, że ją uwolni.
Ciągle jest silna, mimo upływu lat.
Rozpraw się z tym intruzem. Wyślę ci na pomoc moich ludzi. Chyba nie muszę ci przypominać o konsekwencjach w razie porażki.
No, zamierzacie coś jeszcze mówić? Czy może już się pożegnamy? I pan sobie już stąd pójdzie do tej swojej wieży, bo mi tutaj czas upływa trochę. Tak. Hm. No dalej.
Powstrzymam.
Jej! Odezwał się. Matko Boska. I to wszystko. Do widzenia panu. Nie ma pan czasu, tam już ten bard się wbija na sam szczyt wieży. A pan siedzi tutaj. U kolegów. Do widzenia. Tak, poszedł. Teraz tylko kwestia, żeby to jeszcze zniknęło. I to będzie wszystko.
Bracia się zbierają, mój panie. Czekamy na twe rozkazy.
Tak, idź stąd, idź stąd. Won.
Weźcie ludzi do wieży, Hern. Obiecałem mu naszą pomoc. Gdy to zrobisz, skieruj się w stronę gór.
Minęło.
Jeśli wszystko inne zawiedzie, będziesz musiał go tam zatrzymać.
Cała przyjemność po mojej stronie, mistrzu.
Tak. I wchodzimy w ten sposób w nowy rozdział. Rozdział piąty już. Mogliśmy też zobaczyć naszego nowego przeciwnika, którym będą ci druidzi. Ja sobie przy okazji jeszcze popróbuję nowe moje... Właśnie tak to działa i to jest chyba jedna z najlepszych umiejętności, jakie odkryłem w tej grze. No bo naprawdę, czy może być coś lepszego? Bach, bach, bach. Kurde, o kurde. Weź ten nowy miecz! Mogą być lepsze umiejętności, mogą. Kurde, no. Dobra, dość tego. Tak, z łuku naprawdę nawalam o wiele mocniej. Czy... What? Matko Boska. Jakim cudem? Przecież muszę wcisnąć F. F. Jak Florencja. No i teraz muszę wracać z powrotem. Tak, więc sądzę, że niestety nie dojdę już do tej wieży, bo tu jest naprawdę trochę chodzenia.
Pomoc!
Więc ja sobie po prostu to tutaj zapiszę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W sumie poza zabiciem czarta nie zrobiłem tutaj nic. <laughs> Jej, ale mieliśmy dwa filmiki, także dziesięć minut zleciało jak nic. No. Mam nadzieję, że te wilki się tak do mnie niebezpiecznie zbliżą. Kurde! Szlak by je. Ja sobie może, może ja sobie po prostu tutaj zrobię o tak. Idź ode mnie w pizdu. I ja sobie tutaj poproszę mojego nowego przyjaciela, a z drugiej strony tą panią. Kurde.
Nałożę na ciebie zaklęcie.
Kurde. Kurde, już nikt nie żyje. Gdzie jest mój łuk? Kurde, nikt już nie żyje. Źle to rozegrałem. Dobra. Nie, nie mogę się z wami tutaj pożegnać. Kurde. Dobra. Teraz już nie będzie żadnego faila. Teraz ich zniszczę po całości. Dobra, więc tak. No dalej mapa. Dawaj, dawaj, dawaj. Życia trochę. Teraz z powrotem poproszę. Teraz już ich nie zniszczę. To będzie tak o. Szybka akcja. Szczur. Szczur i pająk niech będzie. Wyciągaj łuk. I od razu pach, pach, pach.
A właśnie o to. Szczury ściąga w ogóle na jeden. Szczurku no mój!
To chyba bolało.
I hope so. Won stąd! Ja tak w ogóle dam do ataku, bo one chyba są aktualnie na defensywnej pozycji.
Do ataku!
Kurde, szczur mi umarł. Aha. Kurde, no nie, nie wierzę w to. Wiedźma! Pach, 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 jest. Został ten jeden. Pach, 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 jest.
Pomoc!
Dobra. Mówiłem, zniszczę ich po całości. Tak, zniszczyłem ich bezbłędnie. Tamtego nie dosięgam, ale też się go już pozbędę. A nie wystarczyło. To też nie wystarczyło. No dalej. Pach, pach, pach. Co? Jak do tej pory każdy umierał po takiej serii. No nic, ale są słabi i słabsi.
Bądź uzdrowiony.
Dobra, czyli pozbyłem się tych. I czy tutaj jest coś... Nie, nie ma. Tylko tyle, żebym czas marnował wchodząc do...
Dobry psiak.
O, czekaj, to znaczy, że coś znalazł. Oczywiście kości. Nic nie warte, ale zawsze kości. Dobra, w takim razie teraz to by było już na tyle. E, więc cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku.